Cześć, z tej strony PanGospodarz. Mam dla was dzisiaj film z mojej serii twitchowania z widzami Gram z wami. Obecnie mamy w Huncie nową serię zleceń Zemsta Oskurowanego i gdy gram z widzami, pomagam im wykonywać zadania. W tym meczu graliśmy z całkiem świeżym w huntowym świecie Jansonem 44 oraz z jednym z najdłużej oglądających mnie widzów, Jamesem 02. Pozdrawiam was chłopaki, dzięki, że ze mną jesteście. Tym razem trafiło nam się do wykonania zadanie z zadawaniem obrażeń od Springfielda M1892 Krag. Wszyscy więc złapali za różne warianty tej broni, a ja w celu poszerzenia dostępnej puli amunicji chciałem zabrać ze sobą pistolet Sparka. Byłem jednak dość świeżo po prestiżu i w moim arsenale znalazłem jedynie uppercuta. No, trochę to przerost formy nad treścią, ale pistoletów na long ammo nie ma za dużo do wyboru. Wylądowaliśmy na rozlewisku Stillwater i z osady Catfish pobiegliśmy od razu do kościoła Healing Waters, gdzie w czeluściach piwnicy odnaleźliśmy zabójcę. Czerwono. Ja idę do góry. Strony. Skąd idą? Wiesz może?
Mazeski.
Okej, 75.
Z F, no.
Och, jakie to było piękne. Jakby. Teraz ich na 150 słyszę. Z tej strony są. Kupię na tej wieży siedzieć, tak wam powiem. Nie jest to zbyt mądre. Możecie wyjść dołem tymi drzwiami, tu pod spodem. Patrzeć.
Mhm.
Woohoo! Dobra. Okej. Ale rzeczywiście... Okej, obtukują mi wieżę. Świnie. Wiedzą, że tu jestem.
Okej. I w ogóle ktoś jeszcze jakby szedł stamtąd, albo mi się zdaje. Okej mi się.
75
Mhm. Widzę go. Jestem, no? Z zawodem.
Jest na 315.
To wy wrzuciliście to, nie?
Nie, nie, to on.
Okej. Tak, nie trafiłem ty. No.
To.
Jest ta apteczka jakaś?
Gdzieś widziałem.
Jest tu ktoś w środku, czy co?
Nie, okno. Przechodzi.
Mhm.
Na dół.
Howdy, howdy. Rzuca ktoś coś do środka z mojej strony. Dobra. Dzięki zaraz za followka. Jest babeczka w środku. Tam. Znaczy nie w środku, na zewnątrz. Boże święty, co tu się dzieje?
na 0.
Mhm. Mhm. Tak, są z tamtej strony teraz. <laughs> To było głupie. Okej, są też ludzie na 240. Boże, wszędzie są. Aha, już gram ostatniego.
Idę tam do środka.
Dobrze, wszedł do środka?
Tak.
Okej, widzę. Jest to? Mhm. Mhm.
Dał za 97 i 50.
Dobra.
U góry.
Mhm.
Pięknie.
Mieliśmy obrażenia robić, nie?
Tak.
Biało. Żaden fart, wszystko ten. Full skill, no luck. <laughs> Mój talizman.
Masz tu Martynika.
Podczas strzelaniny ważne jest, aby nie wychylać się cały czas tylko z jednego miejsca. Dobrze jest pozostawać w ruchu, słuchać i przewidywać, gdzie mogą pojawić się inni łowcy. Przeciwna drużyna, zanim zaatakowała kościół, dość sporo rotowała i w pewnym momencie myślałem, że walczymy już z dwiema drużynami. Całkiem nieźle to rozegrali. Starajcie się także korzystać z całego arsenału, który ze sobą macie. Dobrze rzucony dynamit pozwala na zachowanie dystansu pomiędzy atakującymi, umożliwiając zmianę pozycji lub leczenie. Podczas tej potyczki użyłem butelki do podpalenia zwłok wrogiego łowcy. Dzięki temu płomienie pomogły mi zamaskować mój ruch na drugie schody. Ostatni gracz bardzo szybko użył bomby gazowej, idealnie zdradzając swoją pozycję. Po zrabowaniu zwłok wróciliśmy do piwnicy i wypędziliśmy zabójcę, odzyskując stracone paski zdrowia. Nie spojrzałem wcześniej na mapę, ale z tartaku przybiegła do nas druga nagroda. To jak słyszę go najpierw.
Czerwono.
Czerwony? O, serio?
Tak.
Chodźcie do góry. Ja, drugi team tu jest.
Są w środku.
No to ja idę do góry. Ale w środku, u nas w środku? Okej.
Tak.
Co ty gadasz? Czemu wyszedłeś tamtędy?
A bo lubię tamtędy.
Okej. Mochy, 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 mochy są. Nie podchodź. Teraz to mi przeszkadza, nie?
A z której strony w środku oni weszli? Tam gdzie patrzę?
Wyżej. No tam, no.
Okej, dobra.
Tam mi wywalił, więc pewnie będzie czekał.
Dobra. Okej. Okej. Widzę. Są ludzie tam, no. Rzeczywiście. Ale trochę się cykają, wiesz, wyjść. Dobra, dostał.
Czekałem.
Mhm. Okej, jeden tu jest u góry i nie wiem, czy oni dalej mają widzenie, czy nie. A nie, idą górą teraz.
Możliwe, że chcą nas od tyłu zajść. Jestem na dole.
Dobra. Aha, okej, dobra.
Podnieść go, spróbować, czy lepiej nie?
Okej, nie.
Dobra.
A tak jak coś to masz nekro.
Co ty pierdzielisz?
No.
Czekaj chwilę. Co robię? I czekaj, ktoś tu biegnie, stary. Dobra. Dźwigam cię.
Mhm.
Możesz go troszkę odsłaniać też tam, nie? Jakoś.
Nieważne, pilnuję mojego ciała.
Jest tam, no.
Uważajcie, Rival z kulą.
Dobra. Okej. Okej. A, znaleźli. Pa, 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 pana to. Dwóch zginęło. Coś ty zrobił, stary.
Jest tam.
Okej. Już nie ma. Już nie ma.
Pięknie.
Lea!
No, trzeba to sklipować, bo żeś odwalił kawał dobrej roboty.
Linki. Gdzie jest mój rival na kulach nowy? GG siusiaki. Okej, później sobie spojrzę. Lecimy go. Całkiem nieźle. 7 killi.
No, to było całkiem niezłe. Przeciwnicy uparli się na atak z jednego bardzo ciasnego korytarza. Skupili się na pilnowaniu zwłok Jamesa i szukaniu lampy do palenia, pozwalając się niepostrzeżenie okrążyć. Odgłos płomieni i różnica wysokości w piwnicy pozwoliły mi na podwójny kill bombą odłamkową. No a na bliskim dystansie nóż zrobił resztę roboty. W drodze do wyjścia nie spotkaliśmy już nikogo i mogliśmy cieszyć się podwójnym bounty i zadaniem ponad 400 obrażeń kragiem. Dla tych, którzy dalej jeszcze nie ukończyli zadań Zemsty Oskurowanego, polecam mój poradnik, który jest tutaj. Zapraszam też na naszego Discorda Nerdozza, gdzie znajdziecie nerdów do wspólnego polowania, klipy, harmonogram naszych streamów i wiele, wiele więcej. Link oczywiście w opisie. Ja i Nerdozza w maju jesteśmy na Twitchu w każdy poniedziałek i wtorek od 16 do samego wieczora. No i w inne dni też, tylko musielibyście spojrzeć na harmonogram, więc zapraszamy na nasze streamy. Na dzisiaj dziękuję. Mówił dla Was PanGospodarz dla kanału Nerdozza.